Siemano graczu, szczerze myślę, że za chwilę zobaczysz najlepsze zestawienie, jakie kiedykolwiek mi polecaliście. Masa pięknych klasyków oraz wiele świeżych smaczków. Nic tylko oglądać i instalować. Trzymaj się mocno, bo za chwilę zaczynamy nasz gamingowy seans. Chłopaki zaprezentowali w komentarzach kolejny hicior, który już w tym momencie jest dostępny na nasze smartfony. Jest to Albion Online. Coś wspaniałego, że możemy w tak szybki, przyjemny i wygodny sposób zagrać sobie w tą mega popularną grę MMO. Wystarczy, że sięgniemy do swojej kieszeni. Ja osobiście ogromnie cieszę się z tego i ty na pewno też, że mamy coraz więcej gigantycznych produkcji, które z PC wędrują, czasami w prawie niezmienionej formie, na nasze kieszonkowe ekrany. Sztos mi się gra w Albiona i też serdecznie ci go polecam. Ostatnio jak sobie siedzę na TikToku, to mi się pojawiają jakieś katastrofy w przestworzach. Ja tu już mam traumę od samego oglądania, a wy mi tu polecacie jakąś grę o lataniu. No super klocuszek, no po prostu super i perfekcyjne wyczucie czasu. No ale co, złapałem za stery i gra jest fajna. Jest to symulator lotów samolotem. Ale nie no, ogólnie gra jest rozbudowana i to fest, nie ma co. Tyle szczegółów, że o wczutę nie jest wcale trudno. Tą grę podesłał nam Grzesiek i powiem ci, Grzesiu, że gdyby nie ty, to do dzisiaj nie wiedziałbym, że ta gra z wiedźmińskiego uniwersum pojawi się na naszych telefonach. Kto ją zna, albo w ogóle grał, łączy ona ze sobą opowieść z bardzo rajcującą grą w Gwinta. O tym, że każdy z nas chciałby zatopić się w rozgrywce, to nie ulega wątpliwości, pytanie tylko, ile gra będzie kosztować. Choć kusi mnie jakiś procent szans na to, że tytuł wyjdzie za darmo, z ewentualnymi mikropłatnościami w samej grze. Tak czy siak, czekamy z niecierpliwością. Mamy tu otwarty świat, którego w dodatku nawet nie musimy eksplorować na piechotę. Dzięki poleceniu do Mixa mamy tutaj grę, która może nie jest jakaś nowa, ale oferuje nadal niedoścignioną rozgrywkę, w której swoim pojazdem wykonujemy przeróżne zadania lub po prostu beztrosko jeździmy sobie po mapie i sprawdzamy, co się stanie, gdy wjedziemy pod pędzący pociąg lub inne tego typu rzeczy. Ja ci nie będę spoilerował, to musisz sprawdzić już sam. Gra stała się popularna ze względu na swoją nietuzinkową i pełną niespodziewanych dreszczyków emocji rozgrywkę, która została otoczona bardzo przyjemną, ale mylącą grafiką. Mylącą z tego względu, że choć kolorowa, to skrywa w sobie całkiem mroczną fabułę. Naszym zadaniem jest zakraść się do piwnicy sąsiada, by dowiedzieć się, jakie on skrywa w sobie sekrety. Uważaj, bo sąsiad jest sprytny i uczy się twoich ruchów. Nie tak łatwo go przechytrzyć, choć na pewno udało się to Hubiemu, który nam ten tytuł polecił. Skoro był w stanie to zrobić, to znaczy to, że przeżył wizytę u sąsiada.
Jeżeli marzyło ci się kiedykolwiek posiadać własną wyspę, na której będziesz opiekować się chomikami i rozwijać ich wioskę, no to zaraz podam ci numer do psychiatry, ale w drodze do szpitala będziesz mógł spełnić swoje marzenie, bo to właśnie jest gra spełniająca takie kryteria. Grę polecił nam Cox, jest to clicker, a każdy z nas wie, jak klikery potrafią wciągać. Myślę, że jeżeli ci się nudzi, to ta zabawa jest dobrym rozwiązaniem na nudę. Nie wiem, czy kiedykolwiek bawiąc się w chowanego zamieniłeś się w hamburgera? <laughs> Mi zdarzyło się parę razy, ale nie pytajcie, co jadłem wcześniej. Powiem tak, no było kolorowo. I równie kolorowo jest w tej grze. Jest to wieloosobowa zabawa, gdzie twoim zadaniem jest znaleźć innych lub ukrywać się jak stary twojego kolegi, który wyszedł po mleko 20 lat temu. Kto wie, może w sumie biją rekord Guinnessa w najdłuższą zabawę w chowanego ever. Szkoda tylko, że twój kolega o tym nie wie. Gra jest jedną z najlepiej skonstruowanych gier turowych, jakie powstały na telefon i pomimo tego, że kilkukrotnie pokazywałem już ten tytuł, to na pewno jest ktoś, kto widzi to po raz pierwszy, więc dzięki Stachu za wymienienie tej gry w komentarzu. O grze warto mówić, bo cieszyć się rozgrywką możemy nie tylko sami, ale ze znajomym w trybie kooperacji, a uwierz mi, że wtedy rozgrywka może trwać wiele wspaniałych godzin, nawet tygodni. Ta produkcja to świetne połączenie RPG ze strategią. No co ja mam tu powiedzieć? Ogólnie to ja się mega cieszę, że Warface wylądował na ekranach naszych telefonów jakiś czas temu i to w tak bogatej pod względem wizualnym odsłonie. Sama rozgrywka oferuje raczej klasyczne, ale dobre pod względem mechaniki rozgrywki w stylu FPS. Dzięki dobrym efektom audiowizualnym zyskuje też feeling strzelania, a samo sterowanie też nie sprawia kłopotu. Wszystko mamy pod ręką, więc jest po prostu super. Dzięki, Adrian, za giereczkę. Jest to jedna z tych gier, gdzie nie spodziewałem się tego, że będę miał do niej sentyment, ale z racji tego, że rozgrywka jest tak prześwietnie prosta, ale i trudna w myśl poziomu trudności oraz to, że gra wciąga maksymalnie, no to spędziłem przy niej wiele, wiele godzin, a to poskutkowało moim sentymentem i lekką nostalgią. Więc dzięki Jacobowi jestem w stanie wrócić sobie teraz do tego fajnego tytułu i ciebie też do tego gorąco zachęcam. W tej grze poleconej nam przez Marię i Huberta usadowisz tyłeczek na mięciutkich i wygodnych fotelach, położysz ręce na kierownicy i odpalisz potężne samochody z napędem na tylną oś, a to wszystko po to, by pokazać wszystkim, jak się driftuje. Samochodów możesz tutaj kupić dziesiątki, ale to nie koniec. Możesz nakładać na nie różnego rodzaju ulepszenia i tworzyć własne auta. Tu chodzi o przeżycia, tu chodzi o hajs, który zarabiasz w trakcie każdego wyścigu. Powiedzieć, że gra jest dziełem sztuki, to powiedzieć za dużo, ale fuck me, ta gra jest fajna, jest szalenie fajna. Polega ona na ochronie malutkiego dziecka, który skrywa w sobie niesamowitą moc, a ty będziesz miał na plecach jego mocz, <laughs> bo trzymasz go przy sobie niemal przez cały czas. Nawet w trakcie walki, która jest dynamiczna i pełna efektów specjalnych wywołanych przez nasze umiejętności. Ciekawa gra, fajna na odstresowanie.
Bierzesz tutaj udział w bitwie statków. Dziwne jest jedynie to, że statkami są antropomorficzne reprezentacje dziewcząt z anime. Ale to tylko szczegół, serio. Najważniejsze w tym jest to, że gra sprawnie łączy ze sobą gatunki. Z jednej strony jest to dynamiczna strzelanka, a z drugiej spokojna i rozważna strategia turowa. To niestandardowe połączenie z dodatkiem rozwoju postaci daje nam zabawy na wiele godzin i Filza coś o tym wie, co nie? Jest to prosta, ale fajnie wyglądająca bijatyka multiplayer od Seby. Seba mówi, że gra jest spoko. Ja wcześniej tego tytułu nie znałem, ale przykuły mój wzrok kolory żywe i w dużej rozdzielczości. Sterowanie tutaj jest maksymalnie uproszczone, a zasady gry są takie: kto pierwszy zdobędzie 8 punktów, po prostu wygrywa. Każdy udany cios daje punkty, więc do dzieła, leć skopać tyłki paru przeciwnikom. Kolejny piękny klasyk polecony nam przez tych oto trzech muszkieterów. Jeżeli jest tu jeszcze ktoś, kto nie grał w ten tytuł, to proszę mi się tutaj szybko poprawić i zajrzeć do opisu. Tam są zawsze linki do wszystkich gier. To, co w tej grze jest cudowne, to poziom trudności i system rozwoju postaci, by temu wyzwaniu sprostać. Prosta w zasadach gra, raczej nie da się tutaj nie skumać, o co chodzi, ale pomimo swojej prostoty jest mega, mega wciągająca. Wcale się nie dziwię, że tak chętnie ją polecacie. Magda jest chyba fanką Star Warsów, bo poleciła nam właśnie grę w tym jakże popularnym uniwersum właśnie Gwiezdnych Wojen. Jest to strategia z elementami bitew turowych, w której uchronisz wszechświat przed najeźdźcami. Także na spokojnie dopij sobie herbatę i leć ratować ludzkość. W tym celu zbierzesz swoją niezwyciężoną drużynę bohaterów i jako dowódca doprowadzisz ich do zwycięstwa. Oby, bo pamiętaj, że losy całego wszechświata są w twoich kciukach. Graliście kiedyś w Pou? To taki mały, fikuśny stworek, wyglądający trochę jak kupa, ale naszym celem było się nim opiekować tak, by nie umarł. Taki nowoczesny Tamagotchi. Ta gra to taki Pou 2, tylko że w jeszcze bardziej rozbudowanej postaci. Dziewczynka, którą widzisz, została sama. Jedyną osobą, która będzie jej towarzyszyć przez kolejny czas, jesteś ty. Masz za zadanie o nią zadbać pod wieloma względami. Będziesz jej oknem na świat oraz zapewnisz jej przeżycie. Klusek, powiem ci, że jest to ciekawa propozycja, więc piona dla ciebie. Last Craft jest to gra polecona nam przez Edytę. Pierwsze skojarzenie, jak się widzi tą grę, to Minecraft z apokalipsą zombie. W tej wersji gry rozgrywka kładzie zdecydowanie większy nacisk na przetrwanie, a zombiaków jest o wiele więcej niż zwyczajnie. Myślę, że każdy fan Minecrafta może potraktować ten tytuł jako takie DLC do podstawowej wersji. Na dzisiaj to tyle, ja bawiłem się świetnie, mam nadzieję, że ty też. Pamiętaj, że na moim kanale jest jeszcze masa gier, które tylko czekają na to, aż je odkryjesz. Trzymaj się i do następnego. Yo!